Szczęść Boże! No to wreszcie jutro nadszedł ten wielki dzień, jutro dwudziestego dziewiątego listopada, w środę. Zaczynamy naszą nowennę Tysiąc Zdrowaś Maryjo. Życzę Wam i przede wszystkim sobie też, ponieważ to jest duże wyzwanie dla mnie. Powodzenia, wytrwałości, żeby się udało wygospodarować te kilka godzin na modlitwę. Ja tutaj jeszcze raz zamieszczę w opisie filmu te dwa filmy z zeszłego roku. Moje nagranie to jest po pięćdziesiąt Zdrowaś Maryjo w każdym filmie. Jeszcze jutro, czyli już w samą środę, postaram się jeszcze jeden raz takie nagranie może nagrać w jakimś innym tempie, znaczy takim zwykłym dla mnie, może komuś się przyda. Przynajmniej mi się przyda, ponieważ gdzieś tam jak będę coś robiła, to może uda mi się po prostu otworzyć to nagranie i będę razem, no sama ze sobą będę odmawiała, ale w taki sposób jest trochę łatwiej mi liczyć, jak będę coś, coś robiła właśnie. Więc będzie trudno, nie będzie łatwo, ale wydaje mi się, znaczy nie wydaje mi się, jestem pewna, że ta modlitwa może przynieść wielkie owoce. Jeżeli macie naprawdę jakieś bardzo trudne, niemożliwe sprawy do zrealizowania, do po prostu takie, które są cudami, to myślę, że ta modlitwa jest za Was. Będę się, znaczy teraz, kilka dni przed tym, modliłam się za siebie, za nas, żebyśmy podołali. Jest to trudne zadanie, ale myślę, że z pomocą Matki Bożej, za pomocą jej łaski, za pomocą jej błogosławieństwa, które wyprasza u swojego Syna, uda nam się i ani nie wierzcie przez chwilę, nie poddawajcie się, będziemy wytrwali i damy radę, żeby uczcić Matkę Bożą przede wszystkim, bo oczywiście łaski, cuda są ważne, ale uczczenie Matki Bożej przez te dziewięć dni tysiącem Zdrowaś Maryjo każdego dnia przed uroczystością Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny jest to wspaniała sprawa. Bardzo, bardzo Was serdecznie pozdrawiam i mam nadzieję, że damy radę. Chociaż w to nie wątpię. Pamiętajcie o tym, że nie, nie wolno wam, nam wątpić w to, że nam się nie uda, bo nam się uda na pewno. Szczęść Boże.